Cześć, z tej strony Jakub Młynarski. Dziś pokażę Wam, na czym polega Allegro Ads, jak korzystać z Allegro Ads, jakie mamy opcje, jakie mamy możliwości oraz na co nam Allegro pozwala. I przejdziemy też sobie przez strategię, którą ja stosuję, która się nam sprawdza od długiego czasu na prawie 90% kont, czyli jak od ogółu przejść do szczegółu. Często to powtarzam, że przy dużej ilości ofert, mówię tutaj o ofertach w wysokości 500, 2000 ofert na koncie Allegro, jakby na samym początku jest bardzo ciężko określić, które produkty mają duży potencjał, jakie składowe będą mieć wpływ na wynik końcowy, jeśli chodzi o ROAS na koncie. Więc przejdziemy sobie najpierw przez wytłumaczenie każdego z aspektów, a następnie przejdziemy do uruchomienia kampanii i pokażę Wam, jak ja do tego podchodzę, jak takie kampanie rozbijam i jak ustawiam te wszystkie stawki i z czym to się wszystko je. Nie jest to bardzo skomplikowane, jest to dość proste i w sumie każdy z Was może rozpocząć swoją przygodę z Allegro. Na pewnym etapie zazwyczaj lepiej się już skupić na swojej jakby wersji biznesu takiej wewnętrznej, czyli rozwoju i pozyskiwania produktów do Allegro, negocjacji stawek z dostawcami, a jakieś takie działania zewnętrzne to wydelegować komuś u siebie w zespole lub po prostu oddać do jakiejś zewnętrznej firmy, która zajmie się tym profesjonalnie, ale to już w ramach rozwoju. Na samym początku przejdźmy więc do panelu Allegro Ads, jak on wygląda, co się w nim zawiera, jakie mamy opcje, jakie mamy możliwości. Więc tak, wchodzimy sobie albo przez Search Center lub prosto z wyszukiwarki Google wpisujemy Allegro Ads, klikamy zaloguj się, logujemy się danymi do Allegro i wyskakuje nam taki panel, to czasami może nic nie być, będzie tylko pomarańczowy guzik na środku z informacją dodaj nową kampanię. Ja już mam kampanię, więc jakby ten guzik się pojawił nam po prawej stronie i dodajemy kampanię. I teraz tak, mamy trzy opcje. Jedna to jest dość nowa, jeszcze nie mieliśmy przypadku, żeby ona jakoś super działała, ale już próbowaliśmy na kilku kontach. To są reklamy wideo, ale na tym dzisiaj się nie będziemy skupiać, tylko będziemy się skupiać na ofertach sponsorowanych i reklamach graficznych. Oferty sponsorowane to jest w tym momencie chyba jeden z największych takich game changerów, który jest na Allegro i pozwala nam na bardzo dużą sprzedaż, czyli wyszukiwania się na pierwszych miejscach po tym, jak ktoś szuka produktów Allegro. A więc tak, klikamy sobie oferty sponsorowane, dajemy skonfiguruj kampanię i pokazuje nam się panel konfiguracji kampanii Allegro. W tym przypadku mamy kilka znowu opcji do wyboru, czyli mamy reklamowanie wszystkich ofert, mamy reklamę bestsellerów, ustawienia reguł dla ofert oraz ręcznie wybiorę oferty. Każdy z tych jakby panelów, czy panelów można to nazwać. Każdy z tych jakby rodzajów dobierania produktów ma swoje ograniczenia. Najczęściej panelem, którym ja stosuję, to są pierwsza opcja lub ewentualnie te dwie ostatnie. Pierwsza opcja wymaga najmniej wysiłku i jest dość prosta i pozwala nam na edycję umiejscowień reklam, co w przypadku Allegro jest bardzo ważne, bo na podstawie doświadczenia już mogę Wam powiedzieć, które miejsca emisji są w ogóle w jakimkolwiek stopniu opłacalne. Więc tak, przejdziemy sobie przez pierwszą konfigurację. Więc wybieramy wszystkie oferty i potem wybieramy sobie miejsce emisji. Tu po prawej stronie mamy od razu podgląd, gdzie nasze oferty się będą wyświetlać. I w przypadku Allegro, tutaj na dole mamy sugerowany budżet. Dotyczy się to tylko i wyłącznie samego Allegro. Nie są tu brane stawki googlowskie w ogóle pod uwagę. Więc tak, zaczynając w ogóle jakąkolwiek kampanię, macie puste konto, co bym zrobił? Wchodzę sobie w pierwszą opcję, wybieram wszystkie oferty, zaraz wam powiem dlaczego, i odznaczam sobie to, oznaczam sobie to i to. Na podstawie doświadczenia wywnioskowałem już i na podstawie wyników klientów, że tylko i wyłącznie wyniki wyszukiwań i strona produktu w 90% się sprawdza u klientów. Są to miejsca, z których ludzie na Allegro kupują. Starają się pojedyncze konta lub pojedyncze oferty danej kategorii, które pozwalają nam na sprzedaż z tych miejsc, ale to nie są takie skale, które chcielibyśmy osiągać. Jakby w większości przypadków i tak wyniki wyszukiwań są ponad strona produktu, lecz jakby zaznaczamy te dwa, żebyśmy mogli potem przejść do dalszej optymalizacji. Więc wybieramy sobie wyniki wyszukiwań, stronę produktu i wyskakuje nam opcja odnośnie budżetu. To jest budżet sugerowany na podstawie aktualnych stawek, aktualnej konkurencji, która jest w Google. I tutaj widzimy, że to konto jest dość duże. Raczej wynika to z tego powodu, że to konto sprzedawcy ma ponad 500 ofert. Zaznaczyliśmy, że chcemy wyświetlać wszystkie oferty i sugerowany budżet w tej kategoriach, w których się poruszamy, jest to 995 zł do 3660 i CPC na poziomie 1,29. Jeśli chodzi o tę sugestię, ja zawsze stosuję taką strategię, że nawet jeśli ten budżet sugerowany jest ogromny w naszej kategorii, to ja próbuję się ustatkować gdzieś na poziomie 30% tego budżetu, żebym mógł w ogóle zacząć. Potem Wam też przedstawię strategię drugą, która Wam pozwoli trochę to ominąć i trochę pójść dalej, ale jeśli macie możliwości, to wpisujemy około 30% budżetu na wszystkie oferty, dzięki czemu będziemy mieć po tygodniu już możliwość przejrzenia sobie wyników kampanii. Więc tak, mamy nowe konto, mamy dużo ofert, wpisujemy sobie 30% sugerowanego budżetu. Jeśli chodzi o CPC, ja zawsze daję jeden grosik niżej, czyli zawsze jedną staweczkę niżej, żebym mógł nie zawsze konkurować na pierwszym miejscu, ale żebym gdzieś mógł się tam obracać. I daję stwórz kampanię. Dzięki temu Jeszcze muszę dodać nazwę, damy sobie all. Nazwy są dla Was dowolne, to jest tylko i wyłącznie po to, żebyście Wy mogli odnaleźć się później w panelu i w statystykach Allegro. Dlaczego to się tak nazywa, to już zostawiam Wam do wewnętrznego po prostu rozkminienia. Więc tak, daję sobie stwórz kampanię. Kampania została stworzona, ja już teraz wyłączę, ale to jest pierwsza rzecz, którą robimy na Allegro. Dzięki temu mamy kampanię, która ma sobie wszystkie produkty i umiejscowienia, których nam najbardziej zależy. Po jakimś czasie, załóżmy po tygodniu, wchodzimy sobie w statystyki i wyświetla nam się panel. Ja sobie tylko zmienię jeszcze zdane na dzienne i widzimy aktualnie potem nasze ROAS, nasze stawki i tak dalej. Potem widzimy tu naszą kampanię, którą mieliśmy i wchodzimy sobie w nią i patrzymy sobie w wymiarach czy w miejscach emisji, który aspekt nam najlepiej sprzyjał. Załóżmy, tam mieliśmy stronę produktu i wyniki wyszukiwań i pierwsze co robimy, widzimy, że po takim czasie w ogóle strona oferty nam nie przynosi jakiegokolwiek dochodu, więc co robimy? Wchodzimy w tą kampanię, którą tam mieliśmy, edytujemy sobie umiejscowienie i wywalamy stronę produktu. Czekamy kolejne kilka dni i zaczyna nam się klarować już jasny wynik, bo w statystykach zaczynamy widzieć, że nasze tam oferty wybrane w danym aspekcie w wynikach wyszukiwań generują już fajne jakieś zwroty lub w ogóle jakiekolwiek zwroty. Wtedy przechodzimy do dalszej analizy i wchodzimy sobie w oferty, dzięki czemu mamy rozbicie konkretnie jaki produkt, z jaką stawką CPC, z jakim CTR-em miał wynik sprzedażowy. Sortujemy sobie to lub po wartości sprzedaży, lub po sprzedanych sztukach, jak Wam będzie wygodniej w zależności od ilości produktów. I otwieramy sobie te karty w nowym po prostu oknie i tworzymy nową kampanię w przyszłości. To sobie dalej zostawiamy, żeby ona cały czas się mieliła, ale wyciągamy sobie informacje i tworzymy sobie nową kampanię. Czyli przechodzimy dalej, nowe oferty. Wybieramy teraz już opcję ręcznie wybiera oferty i jedziemy sobie po nazwach, które sobie Allegro Analytics wyciągnęło. Wpisujemy sobie te nazwy i tworzymy sobie taką kampanię tak zwaną top sellerową, czyli my, wiedząc na podstawie Allegro Adsów, które produkty idą, wybieramy sobie tylko te oferty, które są top sellerami. Więc tworzymy sobie nową kampanię, też tylko na wyniki wyszukiwań, odklikujemy sobie wszystko, zostawiamy sobie tylko te produkty, na których nam zależy. Ja muszę sobie przesunąć kamerę i dzięki temu ten budżet tutaj będzie niższy. Już mamy lepiej. Tutaj akurat jeśli chodzi o to, to jedziemy wysoko i dalej zostawiamy jeden grosik niżej, żeby się tego trzymać. Lecz pamiętajcie o tym, że jeśli tu rzutujecie tą kampanię, to we wcześniejszej dalej ją na chwilę zostawcie. Docelowo ta kampania, która ma w sobie wszystkie produkty, ona zostanie jakby całkowicie przez nas wstrzymana. Lecz na samym początku musimy w ogóle wiedzieć, które produkty warto promować. Więc tamta kampania to jest taki, jak to można było nazwać, tofu lejka sprzedażowego.
gdzie wyświetlamy total wszystkie nasze produkty i sukcesywnie wyciągamy z tamtej kampanii produkty tutaj. Jeśli jesteśmy już na etapie takim, że przeszły nam już wszystkie produkty i wydaliśmy około 5 zł, 10 zł na każdą aukcję, to wtedy po prostu musimy już tamtą kampanię wyłączyć i wybrać tylko te produkty, które się nam sprawdzają do tych kampanii pojedynczych. Co jeszcze jest fajną opcją, co możemy zrobić, jeśli chcemy sobie jakoś to usprawnić, to jest grupowanie potem ofert już na zasadzie kategorii. Czyli jeśli macie naprawdę bardzo duży asortyment, no to robimy to samo, tylko robimy to na zasadzie po prostu kategorii. Czyli ustawiamy sobie regułę, że produkty w naszej kategorii to są tylko, załóżmy, nie wiem, masażery. Sobie znajdziemy zdrowie, masażery uczące. Dzięki temu widzimy już pogrupowanie na pojedyncze oferty. I tak sobie schodzimy cały czas dalej, rozgrupowujemy, schodzimy dalej, czyli przechodzimy od ogółu Allegro Adsów, przechodzimy do szczegółu i docelowo powinniśmy mieć w jednej grupie reklam około 50 ofert maksymalnie i nie powinniśmy w ogóle duplikować, czyli nie powinniśmy mieć tych samych ofert w jednej i w drugiej kampanii, żeby nie doszło do kanibalizacji. Dzięki temu po prostu będziemy mogli sobie efektywnie zarządzać całym kontem reklamowym i to konto się bardzo mocno rozbuduje z czasem, dzięki czemu będziecie mogli zarządzać wszystkim i mieć wpływ na to, co się Wam sprzedaje. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o kwestię Allegro. Jeszcze jedną opcją, którą jest, to jest po prostu opcja reklam graficznych, co pozwala nam na wyświetlanie się w różnych innych umiejscowieniach, które wcześniej nie miały racji bytu. Jest to reklama szablonowa, reklama banerowa na stronie głównej i baner elastyczny. Tutaj też, jeśli chodzi o moje doświadczenie i konta, które obsługujemy, najlepiej sprawdzają się reklamy szablonowe i reklamy banerowe. Wtedy dzięki temu możemy stworzyć własne logo, dobrać produkty, na których nam zależy i będą się wyświetlać na górze kategorii. Tutaj jak sobie wejdziecie, zobaczycie później, załóżmy wybiorę tą ofertę i tą, żebym miał dwie albo trzy. I tutaj będę miał później podgląd, gdzie będą się nam nasze oferty wyświetlać. Jednym z najlepszych umiejscowień jest właśnie to na samej górze produktu, więc to jest opcja, którą poruszymy w kolejnym materiale wideo. Na razie Was zostawiam z tym, co już wiecie. Wprowadźcie sobie, jeśli zaczynacie, tą podstawową strategię, jeśli chodzi o Allegro. Dzięki temu będziecie mogli się rozwijać. To tyle ode mnie. Jeśli chcielibyście otrzymać konsultację lub przejść do nas na usługę prowadzenia Allegro Adsów, no to zapraszam serdecznie do linku poniżej. Tam jest formularz zgłoszeniowy, dzięki któremu będziecie mogli przystąpić do rozmowy. Sprawdzimy w ogóle Wasz potencjał, przeprowadzimy wstępny audyt, jeśli w ogóle się zakwalifikujecie, bo nie działamy z każdym. Są pewne wymogi, które są dla nas minimalne, czyli musicie już jakąś sprzedaż mieć. Ten film jest dla początkujących, więc jeśli nie macie czasu lub chcecie się rozwijać szybciej niż do tej pory i chcecie przekazać swoje konto adsowe w ręce specjalistów, zapraszam do linku poniżej. Dzięki, cześć.